Okej. Witam was w czwartym, kolejnym odcinku z gry Dino Storm. Od razu, wszystkie informacje lecą. Dlaczego nie było odcinka trzeciego wrzuconego? Gdyż oto powód. Szkoła, szkoła, czyli brak czasu. No i postaram się teraz naprawdę, naprawdę głośniej mówić. Jeszcze tutaj na chama ściszę grę, bo ostatnio wyszło tak, że jak ten, że jak yy, nagrywam to, to jest drugie chyba nagranie, nie? No to, to było tak źle, jak walczyłam. No. Dobra, więc bo nic nie przegapiliście, naprawdę. pięć minut pogadałam i tyle. A teraz serio. Dlaczego nie było trzeciego odcinka, to już wiecie. Zapożyczyłam sobie teraz mikrofon od brata. Co jeszcze? Mm, prawdopodobnie będę miała już pełny Bandicam za jakiś czas. Może. Po moich urodzinach pięknych. I jest jeszcze szansa. Jest jeszcze szansa, że będę miała, uwaga, uwaga, że będę miała Primal Carnage Ek, jak to było? <laughs> Primal Carnage Extinction. Extinction. Nie pamiętam, czy to dobrze mówię, ale to już chyba rozwija wszystko. Prawdopodobnie pierwsza w Polsce to nagram, bo nie widziałam nic żadnego polskiego. Nikt z Polski tego chyba jeszcze nie nagrał. To jest moja życiowa szansa, może się wybije <laughs> na YouTubie. Dobra, nie, nie o to mi chodzi. Mi chodzi o dobrą zabawę. I ja to nagrywam dla was, nie dla mnie. I pamiętajcie, jeżeli klikniecie ten mały przycisk, <laughs> nie, dobra, nie będę. Nie będę tak. Tam ci, jeżeli wspomożecie mnie troszeczkę, to będzie coraz lepiej, naprawdę. Ale ja was nie zmuszam. To jest taka malutka prośba. Bo, bo naprawdę zwykły Primal Carnage na razie może jeszcze starczyć, ale, ale ten Bandicam niepełny to totalnie złe. Do Primal Carnage w ogóle nie nadaje.
E, tak. Może ten odcinek chyba będzie trochę dłuższy. Yy, jakby co, to kot specjalnie mógłby miauczyć, ale nie moja wina. Ja go wypuszczałam sam znowu trzy razy. Może, może się znowu przez przypadek. Nie, naprawdę, ja jestem chyba. Naprawdę. Ludzie, co mam jeszcze mówić? No. Dostałam... Moja mama wspomogła mnie finansowo. <laughs> Przepraszam. <laughs> Wspomogła mnie finansowo. Dzięki temu dostałam cztery piątki w jednym dniu w szkole. Trzy z matematyki i jedna z muzyki. To już nie ma co gadać. Trzy z matematyki. To już nie ma co gadać. Ludzie, naprawdę. No. <clears throat> I zbieram osiemdziesiąt złotych. Renifery węglowe. To ja wrzucę. Tego renifera. Um, o czym ja mówiłam? A tak, że zbieram osiemdziesiąt złotych, by chyba zapłacić bratu za to, żeby mi kupił Primal Carnage Extinction. Ale to będą prawdopodobnie moje pieniądze. Za swoje mu dam. I no i będzie lepiej. No, będę prawdopodobnie pierwsza na YouTubie, pierwszym, po, pierwszy, pierwszym polskim YouTuberem, który nagra Primal Carnage Extinction. Brak słów, bra już nie ma słów, nie ma nic. Do widzenia na rapa. <laughs> No, dobra. No, już nie będę. Będą, będą zabawne. No, to by było chyba na tyle z tego krótkiego odcinka, nawet nie krótkiego, odcinka informacyjnego. Więc trzymajcie się. Bądźcie razem, trzymajcie się przyjaciół. Będzie dobrze. Jak to było? Takie będzie dobrze. Takie coś, tak, tak, tak coś było. Takie będzie dobrze. No. I Dobra. Um, telefon, dobra. Zignorujmy to. Zignorujmy to. Dobra, ja nie mogę tylko zignorować. Cięcie. Okej. Wróciłam na samo pożegnanie, więc trzymajcie się. Bądźcie ze sobą, bla bla bla. No i cześć! Pożegnaj się, pożegnaj się, no. To jest... No dobra. Trzymajcie się. No i cześć! Nie to. <laughs>